'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawił się właśnie nowy event, chyba event, bo ja nie wiem, czy ja mogę tę rozgrywkę, powiedzmy, że tak nazywać. Już wam zaraz pokazuję, o co chodzi. Nie było o tym evencie, no na razie będę to nazywał eventem. Żadnej informacji w patch notesach, niczego nigdzie nie wrzucali, ani na fanpage, nikogo o tym nie poinformowali tak naprawdę. Po wejściu w okazję, a następnie po kliknięciu w odwiedzanie sprzedawców zobaczymy coś takiego jak dzika zabawa. Zaraz do tego przejdziemy. Od razu mówię, że jest to event pay to win, ale będzie na pewno dużo przyjemniejszy niż te melodyjne prezenty. To jest zdecydowanie najgorszy event, jaki kiedykolwiek znalazł się w tej grze. Tutaj nie ma absolutnie żadnej dyskusji chyba. Także szybkie tutaj podstawy i zaraz przechodzimy do konkretów, powiedzmy, bo i tak nie mogę nic zrobić, ale będę mógł wam pokazać, o co chodzi, jakie są nagrody i tak dalej. Dzika zabawa będzie dostępna przez łącznie 7 dni. Podczas wydarzenia możesz kupować lub zdobywać pakiety zabawy, by codziennie otrzymywać źródło zabawy. Zdobyte źródło zabawy będzie zużywane automatycznie. Każde źródło zabawy przeniesie AX o jeden kafelek. Kiedy AX dotrze do końca, otrzymasz nagrodę w wysokości 5000 diamentów. Przechodząc przez inne kafelki, będziesz losować nagrody z puli z umiarkowaną szansą na powodzenie. No i to jest AX, ta kaczka tutaj. No i generalnie mamy trzy możliwości na zdobycie przedmiotu eventowego. To jest ten przedmiot, źródło zabawy. Możemy odbierać jeden dziennie, prawdopodobnie, bo od razu mówię, że ja z tym eventem się troszkę spóźniłem, bo tak jak widać koniec za 3 dni mam, niecałe. Więc, no bo tak jak mówię, nikogo nie poinformowali, ja nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle weszło. Jeżeli odkryliście ten event na serwerze testowym wcześniej, to możecie potwierdzić, czy faktycznie można jedno źródło zabawy, czyli ten przedmiot eventowy odbierać dziennie, czy można odebrać go tylko raz i tutaj jest jakiś błąd, nie wiem. Drugi, trzeci sposób to oczywiście wydawanie pieniędzy. 22,99 wydajemy i mamy 10 lub 92,99 i mamy 40 i tylko raz każdy pakiet możemy kupić. Więc zakładając, że możemy odbierać faktycznie jedno źródło zabawy dziennie, to każdy zrobi jedno kółeczko, bo tak jak widać mamy 5 pól, raz, 2, 3, 4, 5. Jeżeli odbierzemy 7, no to dojdziemy do końca, tak? Dojdziemy na piąte pole i później na drugie pole zajdziemy i to wszystko. I teraz tak, przede wszystkim te pakiety, jeżeli to działa tak jak myślę, a raczej tak, możemy kupić za jakieś 116 zł około niecałe bodajże. Jeżeli dobrze tak na szybciutko liczę, wiadomo, matematyka trudna sprawa, no to za 116 około złotych będziemy mieli 50 takich właśnie przedmiotów eventowych, co oznacza, że zrobimy tutaj 10 kółek. Mamy informację, że otrzymasz 5000 diamentów za każdą rundę, co oznacza, że za 116 złotych, już tam zaokrąglimy, Otrzymacie 50 tysięcy diamentów, 10 kółek razy 5000, 50 tysięcy diamentów i jeżeli zrobimy jeszcze to jedno darmowe kółeczko, no to 55 tysięcy diamentów jest łącznie do zgarnięcia i wtedy zatrzymamy się na tym drugim polu. I za stawanie na tych polach też dostajemy nagrodę, jedną z tych losowych tutaj, czyli mogą być to rdzenie okruchy żywiołów, monety POE, esencja, doświadczenie lub jeden zwój i tak jest wszędzie to samo. No i tutaj mamy 5000 diamentów, nie? Więc jeżeli dostaniemy faktycznie jedno darmowe kółeczko od twórców, no to już można z całą pewnością stwierdzić, że to będzie dużo lepszy event niż melodyjne prezenty, bo darmowy gracz na melodyjnych prezentach nie dostanie absolutnie nic, nawet, nie wiem, jednej esencji, nawet jednej sztuki złota, nic kompletnie, nawet kopa w tyłek, że tak powiem, więc no to już czyni ten event mimo wszystko lepszym, tak jest on nadal pay to win, bo darmowy gracz zrobi jedno kółeczko, ale 5000 diamentów i tak dostanie, tak? Więc mimo, że nagrywam ten event z opóźnieniem, to stwierdziłem, że i tak warto o tym evencie coś powiedzieć, bo tak jak mówię, na serwerze głównym można będzie to przeoczyć, bo ja łatwo dosyć ten event przeoczyłem na serwerze testowym. No i jeżeli faktycznie będziemy mogli odbierać jeden przedmiot dziennie do poruszania się, no to warto od razu na serwerze głównym to robić od pierwszego dnia, żeby niczego nie stracić. Najważniejsze jest wiadomo 5 takich przedmiotów eventowych, żeby po prostu zrobić to jedno kółeczko i 5000 diamentów odebrać. Tak czy siak nadal jest to event pay to win, no nie oszukujmy się, głównie ma tutaj zarabiać pieniądze dla twórców, ale fajnie, że tym razem cokolwiek dostaniemy. Nawet jeżeli to by był tylko i wyłącznie ten jeden ruch, no to i tak coś dostaliśmy, bo w melodyjnych prezentach, tak jak mówię, dostaliśmy najwyżej figę z makiem. Także ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam miłego początku tygodnia nowego, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.